Ostatnio wiedziałem, że Lachu wrzucił odcinek, w którym starał się zrobić jak najlepiej oceniony draft, a jako że ja jestem ogromnym fanem takich draftowych pojedynków, no to dzisiaj postaram się przebić Lacha i zrobić jak najlepiej oceniony draft. Z tym, że ja wezmę jeszcze pod uwagę zgranie. Co prawda to już nie są czasy draftów sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt cztery, sto dziewięćdziesiąt pięć, no i obecnie wychodziłoby na to, że maksymalnie draft sto trzydzieści dwa możemy sobie zrobić. Jednak naszym celem na dzisiaj będzie zrobienie draftu sto dwadzieścia osiem. Dobrze liczę. Czyli chciałem mieć po prostu dziewięćdziesiąt pięć oceny i trzydzieści trzy zgrania. I zanim zaczniemy, to jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli zostawicie pod tym filmem tysiąc pięćset łapek w górę, to jeszcze w sierpniu nagram z ekipą ostateczny, najdroższy draft challenge o dwa tysiące złotych. Także wszystko dosłownie w waszych rękach. Jak już pewnie wiecie, na stronie supercoinsy kropka p l możecie kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery na każdą platformę. Od tej edycji gry został również wprowadzony system lojalnościowy, w którym im więcej coinsów kupicie, tym więcej nagród odbierzecie. A są nimi darmowe coinsy, konkursy o karty, nagrody niespodzianki, kody rabatowe, premie na zakupy oraz wiele więcej. Link w opisie. Pora na pierwszą próbę, nie wiem jakie formacje będą najlepsze, wezmę cztery trzy trzy defensywnie i na kapitanie. No jestem zmuszony zabrać Zico. Przechodzimy teraz na pozycję defensywnego pomocnika, no tu nic ciekawego, jakieś stare ikony. Czemu wziąłem Makelele, skoro Alonso był wyżej oceniony? Nie wiem, ale pora na napastnika i jest Ronaldo Nazario, ikona wielkich nazwisk. Oceniona na dziewięćdziesiąt osiem, no na moment kiedy to nagrywam, to jego nawet na rynku nie ma. Kontynuujmy to, prawe skrzydło, no i tutaj będzie wybierana pani Hansen. Dobra, środek obrony, co tutaj, co tutaj, no jest Willi dziewięć siedem, kolejna ikona, która da nam pewne zgranie. Lewe skrzydełko, co tym razem, no jest Vinicius, ale ani to nie jest T O T S, ani jego wersja Copa America, ale i tak sobie go zabiorę. Kolejny defensywny pomocnik, no jest ikona Essiena, ale ja wolę Yaya Toure w wersji Hero. Może pójdźmy na ławkę, jakieś totalne odkucie teraz, co? No to nie jest totalne odkucie. Dobra, dalej patrzymy co na ławeczce, no dalej nic ciekawego. Może teraz do trzech razy sztuka na rezerwie, no ale zaraz to już lepiej, weźmy Francuza. I lewa obrona, lewa obrona, kogo tu znajdziemy? No będzie polski akcencik i Jakub Kiwior. Skakujemy na drugą stronę boiska i mamy Toteo na battle. Na razie niezły jest ten draft. A czy niezły będzie bramkarz? Okej, Donnarumma uratował ten pik. Na razie mamy dziewięćdziesiąt cztery oceny i trzydzieści dwa zgrania, całkiem okej. I walczymy dalej. Kto tym razem na ławce? No jest Marquinhos, ale jest też McTominay i on bardziej zwiększy nam oceny w pierwszym składzie. Więc no ja zdecyduję się na Szkota, licząc na to, że może dzięki temu wyborowi damy radę dojść tutaj do dziewięćdziesięciu pięciu oceny. siedem kart nam zostało do końca. Ciężko tutaj będzie o ten rekord, ale ten draft jest naprawdę ciekawy dzięki temu Nazario póki co. Tutaj biorę Almirona, on nam zabiera zgranie z pierwszego składu, ale to zawsze większa ocena niby od Hansen. Tutaj mamy Cruyffa, fajna ocenka, ale w pierwszym składzie nie wyląduje, no bo mamy na napadzie Nazario. Pięciu zawodników jeszcze. Tutaj bez wahania zabiorę sobie Sadio Mane chciałem powiedzieć, ale w sumie Rice będzie lepszym wyborem. Dobra, trzy karty do końca. No tutaj rekordu nie będzie, ale myślę, że jak na start to naprawdę jest nieźle. Przede wszystkim ten Nazario zrobił tutaj fajną robotę. No i w ostatnim piku mamy Mendiego, więc no...
Ułożę to, ale rekordu tutaj raczej nie będzie. Dobra, no jakbym miał tym grać, to chyba tak bym to ułożył. Ale pod zgranie robię coś takiego i właściwie już w pierwszej próbie mam draft sto dwadzieścia siedem. Jeszcze punkcik i mamy oficjalny polski rekord. Przynajmniej na YouTubie. Dajcie znać, jaki jest wasz rekord draftu w E A F C dwadzieścia cztery. I po niezłej pierwszej próbie lecimy z tym dalej. Ostatecznie zdecyduję się na trzy cztery trzy płasko. Nie wiem, czy to będzie dobry wybór na kapitanie. Średniawka. Wezmę Mahreza tak szczerze, on nam zajmie mało ważnego slota i teraz idę trafić kogoś potężnego na L S. No. Dobra, to może prawe skrzydło się okaże lepsze po prostu. No jest Hansen Toty, dobrze, dobrze. To kontynuujmy tą świetną passę, przejdźmy na napad, gdzie dostaniemy wysoko ocenione karty. Jest Pop. Środek obrony. Kto tutaj? No nie, nikt dobry niestety. Dobra, idziemy się odkuć teraz na ławkę. Chociaż dobra, nic dobrego, ale tu się nic nie dzieje. Wracam do pierwszego składu na środku pomocy, dostać jakąś kartę dziewięćdziesiąt dziewięć. Vieira dziewięć trzy, no średnio, ale tutaj obok. Pedri, De Paul dziewięć dziewięć, ktoś z nich może... Tragedia. Uuu, na takiej flarze Johan Cruyff, to to się miło zaskoczyłem, tylko mamy jednego slota do napastnika niestety, ale niech wejdzie. O, co za miła niespodzianka! Pop ma L P w alternatywnych. Wybierzmy teraz na tej pozycji totalnie byle kogo, niech będzie Mit. I wyrzućmy tutaj Niemkę, no, no, no. Dobra, następny zawodnik na ławeczce, Lothar Matthäus albo Jesus Navas. Pójdę w Niemca, no to jest bezpieczniejsza opcja, plus dwa punkty do zgrania. No i teraz bramkarz, proszę, dziewięć pięć plus, dziewięć pięć, jest Oblak dziewięć sześć, nice. I na razie, moi drodzy, dziewięćdziesiąt trzy ocena, ale mamy dwie złote karty w składzie. Dobrze to wygląda. Dawaj, dawaj jeszcze jakichś świetnych zawodników, Leo Messi, Toty, pięknie. Proszę powiedzcie, że Hansen ma P P. Ma P P! Ale ekipa! Obrońców lepszych tylko dostańmy, błagam, teraz! Teraz dziewięć trzy. Dobra, no nie mam wyjścia, ja muszę zabrać Hiszpankę po prostu. I jest dziewięćdziesiąt pięć ocena. Ale ocena dziewięćdziesiąt sześć to już by było za dużo. Chyba że... No, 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 Grimaldo. Teraz nie wiem, co zrobić. Jeśli wezmę Demarco, to on może być w pierwszym składzie, bo ma pozycję S O. A taki Grimaldo na przykład byłby tylko na ławkę. Nie wiem, no może to będzie głupie, ale ja biorę Dimarco. Wrzucam go tutaj, tracimy jeden z grania, ale najważniejsze jest to, że trzyma się ocena. Pora na jakąś kolejną kartę pomocnika. No i tutaj też jest wysoka ocenka, bo jest Hemp. No i dajcie tu kogoś fajnego jeszcze, dajcie kogoś przepotężnego i niestety. No i bramkarz, no i bramkarz na koniec, przydałaby się jakaś ikona, jest Campos, ale to może dobrze zadziałać. Pokaż tego Camposa, nie, on nie da zgrania. Myślałem, że może wejdzie za oblaczkę i da zgrania, ale niestety. A co gorsza, spadła nam ocena. Zabrakło, zabrakło nam jakiejś jednej ikony na obronie lub na bramce, żeby dopełnić zgranie. No i też jakiejś jednej takiej karty dziewięćdziesiąt siedem plus wśród stoperów. Czuję, że to będzie ten draft. Biorę moją ulubioną formację cztery trzy dwa jeden i zaczynam od Zico, ujdzie. I od razu lecę na środkowy napad, gdzie dostanę... Aha. Dobra, może jakiś pomocnik dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, Xavi dziewięć cztery, no jest Zaire Emery, ale Hiszpan jest gwarantem zgrania dla innych. I lecę znowu na środkowego napastnika. I kurde, to wszystko jest jakieś takie sobie. Dobra, S P, Ballack dziewięć sześć, to jest w porządku. No i teraz napad, proszę, jakiś Nazario, nie wiem. Nie, Berbatow to nie jest Nazario. Cannavaro jest spoko. Co dalej, co dalej, co dalej? Sommer dziewięć pięć. Weźmy od razu drugiego bramkarza, którym będzie Courtois dziewięć pięć, spoko, jest jakaś karta FUTTIES. Czy na lewej obronie będzie ktoś ciekawy? Jakaś wysoka ocenka, chociaż dobra, jest Mendy dziewięć siedem, to jest w ogóle jeden z najdroższych lewych obrońców w grze. Czy my jesteśmy w stanie coś tutaj ukręcić? Wątpię, ale może jednak. Na razie Frimpong Tot. Niby mamy dziewięćdziesiąt cztery oceny, ale my potrzebujemy więcej. Czy pomoże nam ta pozycja? No pomoże nam Hansen, ale nie ma dla niej miejsca w pierwszym składzie. I decydujące wybory. siedem takowych zostało. Johan Cruyff jest ok. Niech sobie wejdzie za Dybalę. Mamy w tym momencie, moi drodzy, pełne zgranie. No to może jakiś pomocnik nas tu zaskoczy. No nie za bardzo. Zaraz nam tu ocena spadnie. No Van Dijk dziewięćdziesiąt dziewięć. Van Dijk to ty chociaż. No co to jest? Dobra, no ja już nadzieję straciłem. Teraz tutaj jest w ogóle fatalna flara. No i bramkarz, ja to pomijam, bo naprawdę nie ma na co czekać. A ja naprawdę nam tutaj w tym składzie zabrakło przede wszystkim jakiegoś stopera za Laporta i napastnika za Zolę. Gdyby tutaj były jakieś dwie karty dziewięćdziesiąt sześć plus moim zdaniem, to zrobilibyśmy tutaj ten draft sto dwadzieścia osiem. A tak mamy kolejny drafcik sto dwadzieścia siedem po prostu. Ej, dobra, bo zaczynam tracić cierpliwość. Dajcie mi teraz jakiś super draft. Niech będzie cztery cztery jeden jeden ofensywnie, ale jakoś mi się nie wydaje, żebyśmy mieli tu osiągnąć sukces. Choć na kapitanie jest powiedzmy ok. I teraz przechodzę do środka pomocy, gdzie dostanę... Dobra, drugi środkowy pomocnik, tym razem, aha, napastnik. Wow, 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 co tu się podziało? Z takiej flary lecą mi takie karty. No zabieram Messiego dziewięćdziesiąt dziewięć i on tutaj mi przywrócił nadzieję na coś dobrego. Teraz pozycja S N i tutaj wracamy do normy. I dobra, teraz ławka, no może ten Messi tutaj nam jakoś wyciągnie ten draft. Na środku obrony, kolejna karta dziewięć dziewięć, to nie jest, ale jest Oliveira, wezmę sobie go. I od razu zobaczmy, jakiego drugiego stopera dostaniemy. Carles Puyol pod zgranie jest ok. Na bramce jeszcze jakiś Schmeichel, co wy na to? Irps też ujdzie. I walczymy, walczymy dla Messiego, panowie, no. Dobra, zabieram Bompastor, idę na Elo. Ciężko, ciężko będzie, mamy tylko dziewięćdziesiąt trzy oceny na ten moment, ale... Leci nam Berbatow i to nic nie zmienia. Jeszcze ta ławka, jeszcze ta ławka. Może wyciągnie Johan Cruyff dziewięćdziesiąt siedem i o to właśnie chodzi. Zobaczmy, kto tym razem. No tym razem niech będzie Belg. Teraz pomoc, najważniejszy moment. Kto tu będzie? No jest Zaire Emery. Tylko jak to będzie ze zgraniem wyglądało po wyborze Francuza? No niestety, tutaj minus jeden zgrania, tu minus dwa, ale musimy go wrzucić do składu. Niestety, moi drodzy, no nie ma szans tutaj na rekordowy draft po raz kolejny, choć wydawało się momentami, że było blisko. No to jeszcze Cafu wejdzie na plus cztery zgrania, ale to za mało. No i niestety, pomimo posiadania Messiego dziewięćdziesiąt dziewięć, kończymy z kolejnym przeciętnym, żeby nie powiedzieć słabym draftem. No walczymy, moi drodzy, dalej. No ja jeszcze mam nadzieję na to, że coś tutaj fajnego skleimy, no ale z takimi kartami na kapitanie. Patrzcie, kto jest na napadzie, moi drodzy. Ronaldo Nazario dziewięć osiem.
To nie jest, ale Ham jest spoko. A może lewe skrzydło odda tak nietypowo. Jest, jest, jest Rivaldo dziewięćdziesiąt osiem. Szkoda, że Neymar w wersji T O T S, a nie FUTTIES, ale nie narzekam. No i na prawym skrzydle też trafmy kogoś fajnego może. Ulala, ale teraz dało. I kurczę, no niby najsensowniejszym wydawałoby się teraz tutaj wzięcie Hansen, ale tego Rodrigo będzie dużo łatwiej zgrać. I ja zjadę, zjadę ten jeden punkt overalla dla Brazylijczyka. Środkowy pomocnik kolejny. Okej, okej, to mi się podoba. No i od razu S P O, może też jakaś super karta? No nie, ale potrzebujemy jeszcze więcej, więcej tych fantastycznych kart. Cafu, super prawy obrońca. Od razu weźmy kogoś, za kogo Brazylijczyk wskoczy. Jesus Navas, dobra, jednak Navas na razie zostaje. No i bramkarz, to jest bardzo ważny wybór. Daj jakiegoś Schmeichela czy coś, no nie, no ja nie mogę. Campbell. No i lecimy dalej, lecimy dalej, Laurent Blanc, okej. I teraz siedem decydujących wyborów, moi drodzy. Lecimy z pierwszym, gdzie jest Francescoli. I dalej, teraz proszę, karta dziewięć siedem plus, no Gullit. No przede wszystkim będziemy potrzebować kogoś dobrego na obronie i Rijkaard ma S O w alternatywnych, okej. Wrzucamy Holendra do składu, mamy pełne zgranie, ale czy wskoczy nam dziewięćdziesiąt pięć oceny? No, no nie wskoczy, nie wskoczy. Ajajaj, moi drodzy, to jest nadal za mało. No i ostatnie szanse. Pierwszy obrońca, niestety. I drugi obrońca, no może teraz jest Frimpong dziewięć cztery, to jest za mało. No a na bramce raczej Schmeichela dziewięć siedem nie dostaniemy, prawda? No nie dostaliśmy nikogo dobrego. Nie, no i ta ocena to nam jeszcze spadła. Przesada. Kurde, jakoś tak zacząłem wierzyć w tę formację bez skrzydeł. Niech będzie cztery dwa dwa dwa. Zidane jest dobrym początkiem. I teraz napastnik, którym będzie Fernando Torres, jest ok. I wracamy znowu na pozycję S P O, gdzie czeka na nas e, nikt dobry. No to teraz ten napadzior jakiś przepotężny, co? Borja dziewięć pięć, dobra, no, no jest ocena, nie? S P D. Oskan. Kolejny defensywny pomocnik, którym będzie Oberdorf dziewięćdziesiąt sześć, no ocenka fantastyczna. Jedziemy dalej, znowu ławka, Cruyff dziewięć siedem, fajnie, fajnie. No i obrońcy, obrońcy to jest bardzo ważny moment i Konate dziewięćdziesiąt siedem albo Militao, ale teraz dali. Mam wrażenie, że Francuzów wysoko ocenionych więcej jest w tej grze, więc teoretycznie Konate większej ilości kart może dać jakieś zgranie. Dobra, prawa obrona, na niej będzie Zanetti dziewięćdziesiąt, spokojnie. Teraz może ławka, jakaś petarda tutaj, Zidane. Czekaj, co? Czemu ja mam dwóch Zidanów w jednym drafcie? Dobra, nie narzekam. <laughs> Nie będą bracia Zidane obydwoje w pierwszym składzie. I teraz biorę bramkarza, moi drodzy. Proszę, jakiś Schmeichel albo ktoś dobry. No nie, no co to ma być? Stoper, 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 kolejny jakiś dobry. Jest Militao, wrócił do nas. Jak to nie będzie rekordowy draft, to, to ja nie wiem, jakim cudem mamy go zrobić. Tylko daj teraz jakiegoś dobrego lewego obrońcę. Proszę!
I to jest dobry zestaw. I z Roberto Carlosem mamy trzydzieści jeden zgrania i z panią Nightswonger mamy trzydzieści jeden zgrania, więc ja zaryzykuję trochę i wezmę sobie Amerykankę. Dobra, nexcik, znowu słaba flara, ale z tej słabej flary lecą dobre karty. No dawaj tego Puszkasa, no, wrzucimy go za Torresa. No i obrona, kolejne bardzo ważne wybory. Sanchez pod ocenę jest spoko. I dwa ostatnie wybory, no ja przypominam, że nadal brakuje nam zgrania. I teraz chwila prawdy, jeżeli dostaniemy jakąś ikonę albo Niemca na bramce wysoko ocenionego, to wszystko się ułoży, ale tu jest słaba flara i mamy... Mamy samych słabych bramkarzy. Ale czy Leno nie da nawzajem sobie zgrania z tą Oberdorf? To jest chyba nasza jedyna szansa. Wrzućmy tutaj tego Leno i mamy pełne zgranie, tylko teraz wyciągnijmy ocenę. Proszę wróć, niech ta ocena wskoczy znowu na dziewięćdziesiąt pięć, no błagam. Ostatnia szansa. Nie. Chociaż czekaj, Militao ma alternatywną pozycję L O. Czy jeżeli zrobię tak, to nie wróci nam ocena? Dawaj, dawaj, no nie, nie, nie dasz. Nie dasz, nie dasz, przez tego Leno nie ma szans. Czekaj, bo Muslera wrócił do składu i mi tutaj zgranie nie spadło. Może jednak to wróci. Wróciła ocena, możemy jeszcze powalczyć. Tylko potrzebujemy teraz jakiegoś Niemca na trenerze, żeby tej Oberdorf dać zgranie. Błagam. Niemcy. Flaga Niemiec niech tu się pojawi. Jest! Chyba jest! Tak! Tak, moi drodzy, pan Wimmer sprawia, że mamy tutaj dziewięćdziesiąt pięć oceny, trzydzieści trzy zgrania, co w ostatecznym rozrachunku daje nam draft sto dwadzieścia osiem. Ale moi drodzy, mnie ten rekord nie zadowala, ja będę chciał jeszcze bardziej śrubować te challenge draftowe, więc jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych tego typu odcinków, to zostawcie subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem. Z góry dziękuję.